Witajcie kochani, ja nazywam się Ola Fijał, a wy znajdujecie się na kanale TurboSztos i nasza w tym głowa, żebyście tutaj zostali. A dzisiaj dowiecie się trochę więcej o moim samochodzie, którym startuję w zawodach. Żeby dobrze zaprezentować Wam moje auto, muszę je najpierw wyczyścić po ostatnich zawodach. Kurde, nie można z tym było jechać na myjnie? Yeah. Dobra, po 40 godzinach udało nam się ogarnąć furę. Znaczy mi, bo nikt mi nie chciał pomóc. I teraz mogę Wam opowiedzieć, co to za samochód i co jest w środku. Jak widać na załączonym obrazku, ale może ktoś nie wie, jest to Nissan S13 200SX. Uwierzcie mi na słowo. Nice. Mamy tutaj w środku silnik z BMW M5 E39. Ma to 5 litrów, 400 koni i 500 newtonometrów seryjnie. Jest tutaj też kompresor Vortecha. Dzięki temu mamy 550 koni i 650 Nm. Ze względu na dużą moc auta musieliśmy wymienić sprzęgło i je wzmocnić, ale skrzynia została seryjna z M5. Z przodu jak i z tyłu mamy hamulce od Nissana 300ZX Twin Turbo. W środku mamy fotele OMP, pasy tak samo są firmy OMP i kierownica firmy Sparco. Zamiast wyświetlacza mam zamontowany tablet, a pracą silnika steruje EcuMaster EMU Black. Hamulec hydrauliczny, jak i wiele tutaj zmodyfikowanych rzeczy, wszystko wykonane przez firmę stw Center. A tutaj za fotelem mamy jeszcze system gaśniczy, który musi mieć na zawodach i jest on firmy OMP. Deska jest pokryta flokiem, tak samo jak drzwi, boczki jakby.
I drzwi są seryjne od Nissana, czyli takie były, takie są. I mam elektryczne otwierane szyby. Fotel jest dopasowany do mojej osoby, do mojego wzrostu i tak dalej. Tak samo jest tutaj nieprzesuwalne, trzeba by odkręcić fotel, żeby ktoś mógł się przesunąć albo odsunąć, ale jest to robione wszystko pode mnie. Tak samo kierownica jest opuszczana i mogę ją sobie regulować tak, jak jest mi wygodnie. No i są tutaj też takie plastikowe kuwetki, żeby jak wożę pasażerów, to żeby im się nóżki nie poparzyły, bo tutaj to się wszystko tak nagrzewa, to jest bardzo ciepłe.
Z przodu i z tyłu mamy zawieszenie ISC w wersji drift i z przodu dodatkowo mamy zwrotnicę firmy Weissfab. O! Poszło. Bagażnik! Mam tutaj dużą chłodnicę, naprawdę dużą chłodnicę. I ona, tak jak i akumulator, zostały przeniesione do tyłu, żeby lepiej rozkładała się masa auta. I tam też jest zbiornik paliwa. Jezu, jak to się niesie. Tam jest też zbiornik paliwa ze swirlpotem. A tam dalej jest jeszcze taka mniejsza chłodnica i to jest chłodnica paliwa, żeby w upalne dni nie gotowało nam się paliwko. To w zasadzie w bagażniku to tyle. Ogólnie mamy tutaj trochę zmodyfikowane przez STW body kit Rocket Bunny w wersji drugiej. W Originalsach są trochę inne progi. Koła z tyłu to osiemnastki, felga Japan Racing o szerokości 9,5 cala, opona to Westlake 265 na 35. Z przodu też koła osiemnastki, też Japan Racingi felgi, tylko mają 8 cali, a opona to Federal RSR 215 na 40. To tyle, co powinniście wiedzieć o moim aucie, tak mi się wydaje. Jeśli macie jakieś pytania, to oczywiście możecie napisać to w komentarzu, bo mogłam to pominąć. Jak Wam się podobało, to dajcie łapkę w górę, a jeśli chcecie być na bieżąco i zobaczyć więcej takich filmów, to oczywiście zasubskrybujcie mój kanał. Do zobaczenia w poniedziałek.